Grupy Szynaka papier dekoracyjny i folię finish. I tutaj długo zastanawialiśmy się, jakim prezentem możemy zaakcentować tą uroczystość. I pozwalam, pozwolę za chwilę wręczyć taki skromny prezent, ale i jednocześnie pozwolę otworzyć tą małą paczuszkę, którą z racji, powiedzmy, podwójnego święta.
Szanowny Panie Prezesie, serdecznie dziękuję za zaproszenie na jubileusz dziesięciolecia firmy Szynaka Meble Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Wolsztynie. Rozwijającą się firmą produkującą wysokiej jakości meble mieszkaniowe i kuchenne oraz zaangażowaniu wyspecjalizowanej kadry cieszy się uznaniem szerokim. Potwierdzeniem tego są liczne nagrody oraz wyróżnienia przyznane spółce, między innymi zatrudniając czterysta, jest napisane, a jest czterysta pięćdziesiąt. Pozbawiają mnie możliwości osobistego udziału w jubileuszowym spotkaniu. Słowa uznania oraz życzenia wielu sukcesów i satysfakcjonujących usług sprawią, że kolejne lata działalności firmy należeć będą. Wicemarszałek województwa wielkopolskiego. Dzisiaj z perspektywy dziesięciu lat widać, że wysiłek ten przyniósł wspaniałe efekty. Cieszy również pracy, czego wyrazem jest fakt zdobycia w dwa tysiące dwunastym roku statuetki Mecum Totius Ibis bezpiecznej. Wyrażam głęboką nadzieję, że bezpieczeństwo pracy nadal będzie traktowane jako wartość nadrzędna.
Obchodzimy pięćdziesięciopięciolecie działalności Grupy Szynaka. Korzystając, że jesteśmy dzisiaj w Olsztynie, również i tutaj chcieliśmy kilka osób wyróżnić i podziękować nie tylko za tą współpracę na terenie Wolsztyna, ale w ogóle w okresie tych pięćdziesięciu pięciu lat. Mamy wśród osób, które <clears throat> chcemy dzisiaj wyróżnić nie tylko pracowników firmy, ale też firmy, osoby, które przez te lata się z nami zaprzyjaźniły, te osoby, które nas tutaj sprowadziły do tego Wolsztyna. I tak poprosiłbym pana Henryka Zdunka i Wiesława Motylińskiego. Tak jak dzisiaj padło, są to dyrektorzy yy, grupy Swidwood. Dodam, dzisiaj faktycznie to już po twarzach was poznaję. Gdybym stwierdził dwa i pół tysiąca czy przeszło pracowników, które pracują w grupie Szynaka, trudno zapamiętać, ale tych nielicznych, których tutaj wyróżniamy, naprawdę twarzowo znam. Cię wyróżnić.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam, niech żyją nam.
Miło nam obchodzić ten jubileusz dziesięciolecia. Właściwie to było tylko potwierdzenie tego, co powiedziałem w trakcie, a nawet cytat był z Państwa gazety, którego użyłem, który przytoczyłem, że chcemy tu żyć, rozwijać się, pracować, utożsamiać się z tym miastem. To wszystko, co się stało, to jest tylko potwierdzenie na przestrzeni tych dziesięciu lat, ale to jest pewien etap, to jest tylko początek tej drogi. I oczywiście budowa jakościowo bardzo wysoko Jeżeli chodzi o standardy, bardzo wysokojakościowej sieci dystrybucji mebli kuchennych, również mebli mieszkaniowej. Właściwie jesteśmy otwarci na, na każdą pracę.
Czyli co za tym idzie utrzymanie tego zatrudnienia lub zwiększenie?
Myślę, że raczej kierunek zwiększenia. Dlatego też to, o czym wspomniałem, że przygotowanie e, pisma parę dni temu spowodowało to, czy paręnaście dni temu spowodowało, spowodowało dużą nieaktualność, bo z czterystu osób się już zrobiło czterysta pięćdziesiąt, także podchodzimy bardzo elastycznie, ale raczej w tym kierunku właśnie do zwiększenia.
Co można powiedzieć o obecnej kadrze? Spełnia już standardy, które są w fabryce?
Cały czas pracujemy. Ja też się codziennie rozwijam, dlatego wszyscy musimy się rozwijać.
Dziękuję.